Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, bardzo gorąco, a w dzisiejszym czołgu miał być haker, bo chciałem wrzucić taką maszynę, która mi się najbardziej podoba, ale haker ma drugiego poważnego konkurenta i będzie nim BZ-79. Dlaczego? Słuchajcie, absurdalnie mi ten czołg siadł. Nie sądziłem, że BZ mi się tak spodoba. Dlaczego? Dlatego, że nienawidzę 10 poziomu. 10 poziom mnie totalnie odpycha. Nie jest to po prostu czołg dla mnie. Rozwalone działo, gdzieś tam te włazy, nie wiem. Wydaje się strasznie mułowaty. I na BZ-79 mamy zupełnie inne podejście do tematu. Dlatego warto, mi się wydaje, tym pograć, warto próbować przejść przez tę dziesiątkę, nawet jak wam się nie podoba, żeby cieszyć się genialnym czołgiem na 11 poziomie. No dla mnie fenomenalny. Czy wszystkie czołgi mi się tak podobają? Oczywiście, że nie. To jest chyba i haker właśnie takie moje creme de la creme, więc dzisiaj się na nim skupimy. Zanim jednak to zrobimy i ogadamy sobie ten pancerz, ogadamy sobie działko i tak dalej, i tak dalej, to jedna ważna informacja. Moi drodzy, ruszył sklep za żetony, czyli będziecie mogli zbierać swoje fanty, zbierać żetony, tak jak do tej pory. Będzie też sklepik, tutaj macie cały harmonogram, moi drodzy, tego wydarzenia, kiedy będą nowe żetony, o której godzinie będą się pojawiać, prawda, wszystko macie ładnie rozpisane, każdego dnia o 17, więc też zapraszam gorąco, a do odebrania będziecie mieć o dziwo T34, Panterę 8.8, IS-2M i Skorpiona. I ktoś powie, to jest gówno czołg. Okej, ale jest jedna ważna sprawa. Można sobie wziąć takiego T34 albo Panterę i wymienić go później w tym sklepie wymian. Więc to jest super opcja do tego, żeby zaoszczędzić na dobrej, fajnej premce. Tutaj już nic nie ma, więc zapraszam do siebie gorąco w tych dniach podanych, po każdy nowy rzut żetonów i warto to po prostu sfarmić, żeby je mieć. I jeżeli chodzi o sam pancerz tego czołgu, to tak jak widzicie, no tutaj ta górna płyta całkiem solidna, wieża bardzo pancerna i mamy te dwa włazy. Czołgi, które nie mają dobrego działa, tym bardziej gdy się ruszamy jeszcze, mają olbrzymi problem z trafieniem tego po włazach, więc tutaj pod wieloma względami ta BZ jeszcze tym przodem będzie w stanie nieźle podingać. Oczywiście jak weźmiemy sobie hity, to no tutaj potrzebujemy absurdalnych wartości penetracji, ale nie jest to taki czołg typowo super ciężki, że jedziemy i dyngamy wszystko, jednak ten właz i dolna płyta będą nas pod tymi względami ograniczać. Co do boku, no pancerza KR1 też nie mamy, tak jak widzicie tutaj mamy stówkę, więc ten side scrap będzie dobry, ale trzeba uważać, bo jeżeli przesadzimy i zrobimy go źle, no to tutaj już te penki oczywiście będą lecieć, zobaczcie to. No, także ostrożnie, mądrze, z głową I na pewno BZ nie dość, że podbija, to da wam olbrzymią satysfakcję. I co jest bardzo ciekawe i warte napomknięcia, że tutaj z taką alfą mamy 0,33 rozrzutu i 8 stopni opuszczenia. To też nam świetnie wpływa właśnie na to, żebyśmy mogli cieszyć się dobrym i komfortowym gameplayem, dobrą, komfortową grą w momentach, w których musimy zagrać na nietypowych pozycjach. Czy to będzie Malinówka, którą zobaczycie teraz w odcinku, czy to będzie Berlin, który zagrałem przed chwilą i siadł na nagrywce za pierwszym strzałem. Zaje fajnie. No i jeszcze wam pokażę jedną repkę, którą zagrałem, bo zagrałem dzisiaj na swoim koncie 8 gier tym czołgiem. Mam tam chyba 5800 średnich uszkodzeń. Na serwerze azjatyckim w ogóle zrobiłem tyle samo. Zrobiłem kilka razy tym 10K, 9K, przepraszam, i tak dalej, i tak dalej. I jedna bitwa na 12 tysięcy prawie, co też przyjemnie, mam nadzieję, będzie się wam oglądało. Także zapraszam, bawcie się, cieszcie i powiedzcie mi, czy ta BZ zasługuje naprawdę na tak wysokie noty ode mnie, czy być może jest to po prostu czołg, którym ja się zauroczyłem i go przehajpowuję. Lecimy. No to co, panowie i panie, czas na BZ. Słuchajcie, niestety, tak jak mówiłem chwilę temu, 12K repki nie ma, ale będziecie oglądać zapis live'a. Także jestem ciekaw, jak wy do tego podejdziecie. Uważacie, czy mi się to należało, czy nie. No było tam trochę mamutów, lekki spoiler, ale to za moment. W każdym razie, jedna bitewka na żywo, jedna repa i live. O co dokładnie chodzi z tym czołgiem? Powiem wam tak, kontrola, jaką wy macie na tym czołgu, plus połączenie tej alfy z w miarę dobrą celnością i mobilnością przy tym, bo to jeździ, to potrafi przemieszczać się zarąbiście szybko, czyli mamy gdzieś tam jakby taki element medowy wrzucony w HTK. Absurd totalny. Używacie sobie tych turbodopalaczy do zabawy, do ogrywania ludzi. Macie małe właziki, to też wam będzie pomagać w gierkach, dlatego BZ dla mnie stała się no po prostu genialnym czołgiem. Z niewiadomych przyczyn zresztą. Nie no, z wiadomych na dobrą sprawę, z wiadomych, no mocno jest po prostu. Mamy fajną alfę, tak, mamy dobrą penę. Robimy sobie przeciwników jak chcemy. Te bomby, które ten czołg oferuje, dla mnie są nie do zastąpienia przez inny 10. tier. Po prostu. 11, przepraszam, 11, 11, 11, mamy 11 tiery. To, jakie to pechy jest w stanie wklejać. To, jaką wy możecie robić presję na przeciwniku, bo wcale nie macie długiego przeładowania. To coś cudownego.
Dzień dobry. Dobranoc. Trzy pestki. 2200 uszkodzeń. Wygląda trochę jak 60 TP, tylko nie jest tak ociężałe. Jest przyjemne. Bardzo nawet bym powiedział, że nawet nie wiem, jak to nazwać. Pikuśne do grania przez te turbo dopalacze, których sobie możemy użyć w każdym momencie bitwy. Nie mamy limitowanych tych dopalaczy, co sprawia, że tym czołgiem można się świetnie bawić. <laughs> No przecież to jest przepyszne. Miałem kilka gierek 9000 tym czołgiem. Miałem tę jedną taką drogą bitwę, w której jestem bardzo zadowolony. Więc słuchajcie, mam nadzieję, że wy też się będziecie tym czołgiem dobrze bawić. Ja bym ją pozycjonował wyżej niż hakera, albo na tym samym poziomie. Haker te 803 i to są bestie. Tiger Mausem się gra fajnie, tym też można, Tiger Mausem, Boże, szczurem, ratem. Jakim Tiger Mausem, o czym ja mówię? Tiger Maus to dziewiątka i widzieliście, że jest właśnie w sklepie za obligacje wrzucony, więc możecie sobie skorzystać i wziąć właśnie fajną premkę. O, tutaj przykalafiorowało, ale też nie ma co się dziwić, bo na dobrą sprawę zrobiłem przecież fajne pechy chwilę temu. Gdzieś tam jakiś piksel, gdzieś tam jakiś snapik, ty idziesz do garażu. <laughs> Muszę uważać, żeby nie pokazać tyłka. Okej, no i patrzcie na to. Nic specjalnego nie zrobiłem, prawda? No umówmy się, nic specjalnego nie zostało zrobione, a popatrzcie na moje obrażenia. Super to wygląda. Mogę sobie tutaj tego turbosa użyć w momencie, kiedy go potrzebuję. On jeszcze chyba ma sekundę, więc to wykorzystam. Wiem, że plecki są odsłonięte. Dlatego pytanie, czy się przystawiać, czy się nie przystawiać. No tutaj ta Fiona gra mi na moich ziomków i zawodników, to ja się obrócę. Bomba. I to jest właśnie ta alfa na tym czołgu. No Chryste Panie. No nikt mi nie powie, że to jest zły czołg. Dla mnie genialny. Tylko pamiętajcie, dużo hitów, minus 8 turbo dosyłacz, takim zestawem ja gram. Ja mam full HP i 5800 uszkodzeń, rozumiecie to? Na razie trzymaj się. Mausik z HP-kami. Dobra, może Mausik już bez HP. 997, ten numer to kłopoty i znowu te turbo dopalacze w momencie, kiedy ja ich bardzo potrzebuję.
Walę je na maksa, bo wiem, że muszę dojechać tutaj do jakiegokolwiek jeszcze dymka. No, tego dymka już niestety nie widzę. STRV tam jakiś exit będzie chyba próbował robić, tylko EBR z STRV-em zostali. Ale zobaczcie, to jest pierwsza runda. To jest pierwsze podejście, moi drodzy. Wyłączamy sobie te turbodopały, mierzymy do końca, strzelamy, bomba. 7000 uszkodzeń w grze na live o godzinie 2:54 po 15 godzinach streama. Można? Można. Full HP. Nie dostałem nawet pechy. Rozumiecie, o co tu chodzi? Ja zakochany jestem po prostu w tym czołgu. 4 fragi. Zobaczmy, ile za to będzie expa i czy fajnie to wypadło w końcowych wynikach bitwy. As pancerny, oczywiście, dziękuję. Pierwsza runda, żeby nie było, słuchajcie. Zresztą na swoim koncie też mi fajnie tym idzie. 7000 dymka, cała reszta mogła tylko popatrzeć, więc świetna zabawa tym czołgiem jest na pewno. A tutaj proszę, tyk, statystyki, jedna bitewka. 7000, super! O co chodzi w ogóle z BZ-tą? Te turbodopalacze powodują bardzo, ale to bardzo przyjemny efekt. Czyli w momencie, kiedy potrzebujemy uciec z danej pozycji, zająć jakąś pozycję, przeszkodzić przeciwnikowi w wymierzeniu dobrej pestki, nie musimy mieć w głowie tego, że one się skończą. I to w tym czołgu po prostu uwielbiam. Typik 5 na mordowni może mieć problem, pomimo tego, że został zbufowany, ma fajne pancerze na wieży, na kadłubie, no to słuchajcie, to ciągle jest Type 5. I nic się tutaj niby na dobrą sprawę nie dzieje. Tak sobie czekasz, tak sobie siedzisz i myślisz, co zrobić w takiej bitwie. No to można jedno, wcisnąć 3 razy R i jechać na gościa, żeby tylko sfarmić jak najwięcej uszkodzeń. Więc ja jestem zajarany strasznie. Ogólnie ten patch mnie bardzo wkręcił. 15 godzin dzisiaj streama. Jeszcze później jedna gierka i omówienie tej bezetki. No, miłość totalna, jeżeli tak to mogę nazwać. Więc siedzimy sobie, gadamy i gramy w gierkę komputerową. Tutaj są problemy. Są problemy, bo gramy we trójkę na taką zakładkę bardzo nieprzyjemną. Ziomek robi bardzo szerokiego pika, bardzo szerokiego. Nie powinien tego robić, bo to jest nierozsądne. Powinien się wychylić dużo, dużo węziej. Tak bym to powiedział. Węziej? Węziej? Chyba tak. W każdym razie cofamy się i lecimy ratować sytuację, bo ziomy zrobiły repusza z heala. No jedną pestkę przyjąłem, jedną pestkę oddałem i myślę sobie, sytuacja wygląda wręcz tragicznie. Ale mam tutaj dwóch gości albo trzech i wiem, że nie chcę zostawać w tym miejscu. Chcę zrobić coś aktywnego, chcę zrobić jakąś ucieczkę, crossa, cokolwiek i to mi się tą bezetą właśnie udaje. Zobaczcie, palone są te turbosy i zobaczcie, gdzie ja jestem. Dosłownie po kilku sekundach już mam can openera, który jest w szoku, był bardzo zachłanny na to, żeby grać na tej S7, a ja robię cyk, a ja robię myk, jadę na turbosach i chłop nie może już grać tej pozycji. Dlatego to jest w tym czołgu takie ciekawe, bo jeżeli lubicie troszeczkę pokombinować, to dzięki właśnie tym nieograniczonym turbosom będziecie mogli robić przedziwne, ciekawe zagrania. Okej, dosyć słodzenia bezecie, co się dzieje w ogóle w tej rundzie. No to co, jedziemy sobie, proszę bardzo, can opener chce się wychylić, dać tubę, no ale nie może, no bo dostał pierwszą pechę, a miał 4 stówki. Więc do garażu ziomek. KR będzie mnie tutaj próbował, o Jezu, to jest właśnie straszne z tymi KR-ami. Zobaczcie, co on robi. Mega agresywnie na mnie gra. Widzę trzech gości gdzieś tam za sobą. Co robimy? To podciągamy go po prostu pod nich. Podciągamy gościa, nie strzela do mnie. I znowu turbo dopalacze, żeby jak najszybciej dać pestkę, zobaczcie. I ona bez problemu po tej dolnej płycie wchodzi. I tak w kółko. Używanie tych turbo dopalaczy jako takiej umiejętności, która daje wam fajnego kopa, jest naprawdę dobre. Jest tam beczka, ale widzę, że środek mi pada. Nie mogę pojechać na szeroko. Muszę uciec tędy i znowu to robię, co jest cholernym absurdem. Fakt, że beczka mnie dorwała, ale dzięki temu, że miałem te turbosy, ja w ogóle to przeżyłem. Dlatego czołg do zadań specjalnych, do robienia śmiesznych rzeczy, do memowania. Dodatkowo pamiętajcie, że to ma 90 peny na hajku i 900 alfy. A na standardzie mamy 7 stówek i 330. Przepraszam, na goldzie, na goldzie, na goldzie, na goldzie, żeby nie było. Okej, to dalej. Pokazuję wam to, żebyście wiedzieli mniej więcej, jak śmieszne, jak fajne rzeczy można tym czołgiem po prostu robić. Opa, no i bomba w Type'a 5, super sprawa. Nie jest to zbyt skomplikowane, jeżeli chodzi o Type'a 5 Heavy. Bijemy po boku i tyle wystarczy. I to się robi taki moment bardzo nieciekawy w bitwie, bo nie mam już czołgów do bicia, więc co? Turbosy znowuż po 268 V5. Musiałem wam to pokazać, żebyście wiedzieli, jak to mniej więcej wygląda z tymi turbosami. No a tutaj pecha, być może jakaś tekstura, być może źle poleciało i się śmieje. No właśnie, jakim cudem to nie weszło. Także może nie jest to gra, w której można było zrobić niesamowite obrażenia, ale dzięki temu, że te turbo właśnie były tutaj pokazane w ten dobry i właściwy sposób. To przynajmniej część z Was, mam nadzieję, że będzie w stanie sobie gdzieś tam w głowie ułożyć, czy warto brać ten czołg, czy może niekoniecznie. PH w 430 siada dobra, 6300 uszkodzeń. Jest znowu turbosy odpalone po tego szczura. Wiem, że mam 75 HP, więc nie mogę zagrać agresywnie, ale sobie myślę, kurde no, chłop i tak, i tak zaraz do garażu pójdzie, buglufy, nie wiem czy widzieliście, mega irytujące. No to co, jest na przeładowaniu, w końcu strzelił, można wyjechać, wymierzyć po górnej płycie, uniknąć przy tym, nie wiem czy widzieliście tej jego mechaniki, mam 75 HP, on by mnie tym dobił, więc tutaj nawet mądrze podszedłem do tematu, uważałem na to, żeby nie dostać tej pechy. Cyk, proszę bardzo, giereczka bardzo fajna, przyjemna, no tutaj niestety bez fullowej alfy, ale 7300 zrobione. Następna. I powiem wam tak, spośród tych kilku bitew dosłownie, które dzisiaj zagrałem, tym czołgiem siadła jeszcze jedna fajna i ciekawa, czyli mamy autostradę, mapę, która potrafi się skończyć bardzo szybko albo kapem, albo takim przejazdem dość mocnym przeciwnika. I tutaj pokażę wam, jak się nie robi 10K, bo się nie przebija pestek na początku, a to nie brakowało dużo. Podjeżdżam sobie standardowo, zawsze w to miejsce, staram się albo wychylać i tutaj mi już jedna pestka uciekła z ISA 7. Dlatego, że no, musiałem zniszczyć ten płotek, a gdybym wymierzył sobie gdzieś tutaj wychylony, co też często zresztą robię zamiast niszczenia tego płotku, czy też płotka, czy też murka, jakkolwiek, no to dałbym mu tę pechę bez większego problemu, bo mam taką fajną prędkość. Tutaj jest druga pecha nietrafiona, co już zaczyna delikatnie mówiąc boleć, bo pamiętajcie, że ten czołg ma olbrzymią, wysoką alfę, czyli minus 1400, no czy tę drugą pechę bym dał, gdyby na przykład ziomek po prostu sobie jechał, a nie byłoby murka zniszczonego, bo nie wiem, czym przeładował, no nie wiem. Nieważne. Kolejna pecha nietrafiona. Więc to już są trzy pestki, trzy strzały, które potencjalnie mogłyby być uszkodzeniami. Ja nie chcę tutaj, wiecie, nie funkcjonować w świecie, to by było gdyby, ale no jednak gdzieś tam czujesz wtedy niedosyt, bo dzięki tej alfie można się nieźle bawić. No okej, jedna pecha jest. Widzę, że te chłopy grają bardzo agresywnie, bardzo aktywnie. I się zastanawiam, czy tutaj zostawać, czy może uciec. Myślę sobie, zaraz to puszczą. Muszę się przepozycjonować w jakąś bezpieczną pozycję, żeby mnie nie rozerwało, bo nie chcę tam grać na froncie w momencie, kiedy ten cały czerwony walec tutaj wyjeżdża. Więc szybka cofka, mierzonko do pełnej, no i pecha siedzi.
Wydaje mi się, że właśnie przez te nieograniczone turbodopalacze ten czołg jest tak dobry i że ludzie nie doceniają możliwości, jakie możecie robić tą maszyną, pomimo tego, że to nie jest niby nic specjalnego, tak? Po prostu mamy turbo, że szybciej jedziemy. A dzięki temu właśnie, że szybciej się przemieszczamy w wielu momentach, to nam ratuje skórę, pozwala przeżyć, pozwala zrobić fajne zagranie, maksymalizować uszkodzenia, fragi, wygrywać gry i tak dalej, i tak dalej. 2200, patrzcie na czas, bo to też jest bardzo ciekawe. Patrzcie na czas, bo mamy 3 minutki. 3 minutki minęły i na razie wygląda to na to, że gierka toczy się mniej więcej równo. Otóż nie. To jest ten moment tak zwany przełamania bitwy. Momenty przełamania bitwy bywają momentami tak zaskakujące, że nie jest się w stanie człowiek zorientować, czy powinien grać agresywnie i jechać do przodu, szukając dymka. To jest czwarta pestka, strzelona jak idiota. Pamiętajcie, 4 pestki równa się 2800 uszkodzeń na tym czołgu. No cóż, bywa czasami chce się tutaj, że tak powiem, założyć jakiś, no może nie będę mówił. W każdym razie skasztanione to totalnie. Maus próbuje uciekać, a dzięki temu, że możemy sobie stanąć na moment, wcisnąć później turbo i go po prostu dogonić bez większego problemu. Czy to byłby Maus, czy to byłby jakikolwiek inny super ciężki, nie miałoby to znaczenia, bo i tak, i tak byśmy go z taką prędkością dorwali. 4300 już było na liczniku, a tak naprawdę jest. I to jest właśnie to, że połączenie tej alfy, tego szybkiego w miarę przeładowania i tych turbosów robi niezłe kombo z tego czołgu. Okej, 4700. I co dalej? Bo gierka już się skończyła. Zobaczcie, w mgnieniu oka, dosłownie w minutę, wynik tej rundy zmienił się diametralnie, więc palimy 3 razy R. I zaraz wam pokażę haeczki na tym czołgu. Jak fajnie te haeki działają na leopardy, na czołgi lekkie, no i oczywiście na to, co tutaj wyjedzie, czyli FV 4005. To była zwykła PH. Ok, ale widzę gościa. Ładujemy haksa. Haeczek prawie załadowany. No to co się robi w momencie, kiedy taki FV bezbronnie sobie patrzy? Wychylamy się. Bomba za 9 stówek. Ignorujemy tego grilla. Musimy dobić oczywiście FV-a, żeby nam peny za Full HP gdzieś tam nie wypłacił. Udajemy, że chcemy tego grilla dziabnąć. No i chyba tego FV-a nikt mi nie dobije, tak? Więc jestem zmuszony strzelić drugi raz. Grill na pewniaczka się wychyla. I popatrzcie, że też te turbodopalacze do taranowania są piękne. Bomba za 800 z samego tarana. A chłop co może zrobić? No nic, bo dostaje hajka. <laughs> Jeszcze omurek złapany. I to jest kolejna ciekawa rzecz, którą właśnie na BZ-cie powinniście wykorzystywać, czyli taran, czołgi lekko opancerzone w medy, w tedeki, w tego typu właśnie maszynki, jak ten grill niemiecki. Szybka runda, brak dostępu dalej do damage'a, no już więcej nic z tej gry nie zrobimy, ale zobaczcie, 8419 dymka siedzi. Gdyby nie te cztery skasztanione pechy, albo przynajmniej trzy, byłaby to jedna z najłatwiejszych dyszek na świecie. Więc ja dychy będę tym robił dość często. Nie chcę was też zanudzać tutaj, wiecie, wrzucaniem wyników na przykład z tego samego czołgu, bo były jakieś wysokie, ale jeżeli coś fajnego i faktycznie ciekawego się trafi, to na pewno wrzucę. A teraz Malinówka. Musicie to zobaczyć, bo było śmiesznie. Po prostu. Nie była to najlepsza pozycja do grania Leopardem.
Niezły leopidzik.
User left your channel.
Ile to ma peny?
BZ drzewkowa ma za mało PNB
Ile to ma? 300 ile?
317 albo 19.
Zrób tu wraczek. Kurwa. Kurwa.
Nie chciał grać.
Kacaj, przebili cię.
No już nie chcę się grać tego Plutonu, szczerze.
To co?
No już nie chcę się grać tego Plutonu.
Plutonu? Okej. Już zmęczył się graniem. <laughs> Ten czołg będzie mieć olbrzymi potencjał na dychę. Czemu go nie przebiłem?
Ale mamucie są te gry, kurwa, człowieku. Ja nie o co to kurwa chodzi. Gdzie on jest tym streetem? Dobra, nie muszę. Pojebane są te gry, wiecie? Wiecie, że jest jeszcze UDS bez spota? UDS zniszczył tego typa.
Dobra. Nawet spoko gierka chyba. O, chyba nie trafiłem. Szkoda. O, nie dojechałbym, nie? <laughs> 12K zrobiłem, widzowie. <laughs> 12 tysięcy zrobiłem. <laughs>